Witajcie widzowie, powiem wam, z perspektywy starszaka, że im człowiek mniej robi, tym jakoś bardziej jest zmęczony, i że Dzień Świra to kiedyś była jakaś abstrakcja, a teraz tak to wygląda, jeszcze jakby to połączyć z Dniem Świstaka, nie wiem czy pamiętacie taki film, normalnie dorosłe życie typowego człowieka, ja to prosta baba jestem, co w głowie to na języku, ale my dzisiaj nie o tym, obiecałam wam wczoraj jakieś ploty, zakasałam rękawy i mam już dla was prawie wszystkich z rolnika w mediach społecznościowych, ale jak wiadomo to też nie na dzisiaj, tylko brakuje mi Rolanda i tutaj nie wiem, czy za słabo szukałam, czy po prostu gościa nie ma, chociaż z jego samouwielbieniem druga opcja wydaje się co najmniej dziwna. Jak ktoś zna odpowiedź na tę zagwozdkę dnia, niech da znać w komentarzach. A teraz już ploty i zaczniemy tak lajtowo, bo od odrzuconej w drugiej turze kandydatki Gabriela, Oliwii, która jak wiemy prowadziła popularnego Instagrama i jej misją życiową jest szerzenie ruchu ciało pozytywności. Jeszcze w liście pisała mu, że jest prawniczką i ma figurę klepsydry, ale na Gabrielu nie zrobiło to wrażenia, co innego na przykład taki list Klaudii, która napisała, że umie robić w drewnie, wiadomo dobry stolarz zawsze w cenie, a prawników i klepsydr to teraz jak psów. W każdym razie rzeczoną Oliwię Gabriel zaprosił na randkę, a później do tak zwanego dalszego etapu, jednak inna kandydatka napomknęła, że Oliwia jest popularna na Instagramie i wówczas Gabriel zobaczył to na własne oczy, stwierdził, że on chce dziewczyny bardziej prywatnej i nie zaprosił Oliwii na gospodarstwo, jednak dopiero podczas emisji programu Oliwia zobaczyła, dlaczego tak naprawdę jej nie zaprosił i że chodziło o Instagram i się wkurzyła, stwierdzając, że ona już nie chce mieć z nim nic wspólnego. Tak trochę nie w czas, ale spoko. Generalnie kandydatki Gabriela mają pozamykane konta, ale wiadomo, że żeby przyciągnąć followersów tak się robi na czas programu. Tylko niepokoi mnie ta jego faworytka, bo ona chyba tak coś działała na Instagramie, takie rolnicze konto prowadziła, nie zamknięte, co jak się Archanioł Gabriel dowiedział, bo on jednak jest w teamie konto prywatne i to najlepiej bez zdjęć. No nie wiem, pożyjemy zobaczymy, tutaj jeszcze nic ptaszki nie przyniosły. A teraz ciekawostka, bo nie wiem czy wiecie, ale najbardziej utytułowany rolnik wszystkich edycji, czyli król szpaków i czereśni doktor Szpak, w każdej edycji znajdywał sobie jakąś faworytkę, chociaż jak wiadomo jego edycja to była z pięć lat temu, ale zawsze wyszukiwał sobie jakiejś atrakcyjnej brunetki, bo on na tym punkcie ma jakiś fetysz czy coś takiego, że tylko szczupłe brunetki mu się podobają. Dosłownie nie widziałam drugiego tak konsekwentnego w tym człowieka.
Do tego stopnia, że jak go z kimś zobaczycie i to nie będzie szczupła brunetka, to macie pewność, że to nie jest jego dziewczyna, a podobno dziewczynę ma, ale to nie przeszkadza mu w wyborze brunetki tej edycji i w tym roku padło na Agnieszkę od Krzycha, chociaż jeśli mogłabym coś zasugerować, to Olę od Rolanda, brunetka i pracowita, coś w sam raz dla konesera. Co do samego Krzycha, to obie jego kandydatki śledzą go na Instagramie, ale on śledzi tylko Milenę. Czy to podpowiedź, że wybierze Agnieszkę, bo często rolnicy, żeby nie pokazać, że kogoś wybrali, tej osoby nie obserwują, a może wręcz przeciwnie, bo Krzychu to szczery, prosty chłopak i może aż tak nie kombinował i jednak pójdzie w stronę Mileny, wątpliwe, ale pożyjemy, zobaczymy. Teraz za to coś z innej beczki, bo na YouTubie jest taka zakładka wstrzymane komentarze, YouTube sam je wstrzymuje, trudno powiedzieć dlaczego, w sensie czasem są tam jakieś wulgaryzmy, ale często to tam kompletnie nic złego nie ma, a są wstrzymane. I tam dokopałam się do komentarza na temat najdziwniejszego crossoveru w rolniku kiedykolwiek. I tutaj pytanie do was, czemuście nie mówili? I do siebie, bo jak ja to przeoczyłam. Kojarzycie Emilię z czwartego sezonu, kandydatkę Piotra, którą Piotr wyrzucił od razu po jej przyjeździe na gospodarstwo, bo dowiedział się, że wcześniej występowała w Kto poślubi mojego syna i uznał, że to zataiła, więc odesłał ją do domu. W ślad za nią poszła jej psia psi krowiożęsa Katarzyna i Piotrkowi została Monika, do której dokoptował nieznaną kandydatkę, z którą później wziął ślub. Mało istotne, ale wspomniana Emilia w finale wyznała, oczywiście pod presją Manowskiej, że napisała list jeszcze do Karola z tej samej edycji, żeby po prostu mieć większe szanse na występ w programie. Dodając do tego, że była sobowtórem Jabby z Gwiezdnych Wojen, to był całkiem fajny skandal. Ona później zakolegowała się z Sarą, jedną z byłych ukochanych Karola, nawet chyba jest matką chrzestną jednego z jej synów. I obie dziewczyny przyjaźnią się do dzisiaj, bo kojarzę z Instagrama Sary, że Emilia urodziła córkę. Ale w życiu nie przyszłoby mi do głowy, że tą córkę to ona ma z Grześkiem Toczydłowskim z piątej edycji programu. Ja Grześka, który fajnie zaciągał po Podlasku, kojarzę głównie z tego, że on był oburzony, jak na randkę przyszła dziewczyna o trzydzieści kilo grubsza niż ta ze zdjęcia, które mu wysłała. No bo to był niezły skandal. I Grzesiek ogólnie nie był fanem grubych dziewczyn, mówiąc wprost. Jego wybranką była filigranowa blondyneczka z gór, ale ona chyba nie chciała się przeprowadzić i im nie pykło. Później był z jakąś brunetką, ładną i zgrabną dziewczyną i na tamtym etapie chyba się zatrzymałam. A tu się okazuje, że on jest z Emilią i mają razem córkę. No tego w moim rolniczym bingo to nie było. Ta Emilia ogólnie schudła, ale wiecie, ona robiła wszystko, żeby tylko być w telewizji, a Grzesiek strasznie potępiał takie dziewczyny, on nawet się z tym nie krył, tylko otwarcie o tym mówił, A tutaj taki crossover. Pewnie wielu z was wiedziało, a mi to jakoś umknęło i jestem w ciężkim szoku. No ale gratulacje, fajnie, że tak im się ułożyło. Manowska powinna ich odwiedzić w święta, bo to jednak dwójka osób z rolnika, mogą sobie to dziecko podciągnąć. Wielu z was pytało też, co słychać u Dave'a B M W, bo okazuje się, że dla wielu z was to był ulubiony uczestnik. Król parkietu, skrzywdzony przez kobiety. Okazuje się, że Dave zdradził B M W i kupił sobie Mustanga. To jest tak ciężka informacja, że ja teraz nie wiem, czy nazywać go mamy Mustang Dave, czy jednak Dave B M W z Mustangiem. Nie wiadomo, czy Dave i Mustang zalegalizowali ten związek, bo Polska to nie Japonia i byłoby pewnie ciężko. Jakiejś takiej ukochanej z krwi i kości raczej brak. Choć swojego czasu głośno było o związku Dave'a z Dianą z Suwałk, kandydatką Seweryna z szóstej edycji. Do Diany zresztą startowało wielu rolników, ale to Dave'owi dała szansę, którą niestety Dave jak zwykle zaprzepaścił, aczkolwiek Diana chyba też nadal pozostaje do wzięcia. Z tymi bardziej wiralowymi postaciami z rolnika tak to jakoś jest, że lata mijają, a oni nadal nie mogą nikogo znaleźć. Może nie szukają, a może im wymagania zbyt wysokie, a może po prostu im dalej w las tym trudniej. Dajcie znać, jakie są wasze przemyślenia na ten temat. Ale sam case dotyczy nawet prowadzącej programu Marty Manowskiej, która w pierwszych sezonach deklarowała, że mąż, rodzina, to są jej największe marzenia. A teraz to tak bardziej podróże, imprezy, szczyty gór. Wiadomo, z czasem marzenia też się zmieniają. Zresztą rolnik, z którym była związana, Łukasz z trzeciej edycji też raczej sobie nikogo nie znalazł, jak wielu rolników i rolniczek. Patrz Lady K. A jednocześnie tak wiele kandydatek, których rolnicy nie wybierają, bardzo szybko układa sobie życia, wychodzi za mąż, rodzi dzieci, ma wymarzone rodziny. Czyżby pierwsza grupa miała zbyt wysokie wymagania, a może sami nie wiedzą, czego chcą? Dajcie znać w komentarzach, co myślicie na ten temat. Porozkminiajmy. Znak pokoju i miłego weekendu.